Cześć, mam na imię Konrad i witam Cię w pierwszym odcinku z gry serii Crash Bandicoot. Wiadomo, te napisy wstępne i w ogóle, bla bla bla. Dobra, obejrzeliśmy wszystko, zaczynamy pierwszą rundę serii Crash Bandicoot. Z pierwszej części to jest. Zaczynamy. Witam w Sanity Beach, czyli plaża. Witam na plaży. Dobra. I zaczynamy. O co chodzi? Jest to gra typu przygodówka. Musimy zbierać wszystkie skrzynki. Pełne. Opa. Zbieramy takie drzewka. Trzy takie drzewka. To się nazywa Budga Budka. E... Uga Buga. O, przepraszam. Pomyłka. Zbieramy wszystkie skrzyneczki. Sprawdzamy przy okazji. Głupie reklamy. Jak zwykle. Ale dobra. A, widzicie? O mało co nie straciłem drzewka. A idź ty krabie, burgerze. <laughs> Jak w SpongeBobie. Przepraszam za tą reklamę tutaj wystającą, ale nic nie poradzę, bo to jest na telefonie nagrywane. Chociażbym chciał ją... A może tak? Nie. Dobra. Okej. Przez to nic nie widzę, ale dobra. O co chodzi? No tu przede wszystkim zbieramy jabłka, skrzynki, dostajemy klejnoty. O, widzicie? I teraz wam pokażę, o co chodzi. Biegniecie sobie i oni was nie zaatakują ani nic. Jeszcze se skrzynki pozbieramy. Tak, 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 tak. Tutaj sobie pozbieramy. O! <laughs> No nie. Serio. No i niestety straciliśmy tą supermoc, ale spokojnie. Za to mamy drzewko. Kurde. Na telefonie jest trudniej, naprawdę troszeczkę trudniej. Jakbym miał przynajmniej yy, joystick czy coś, to wtedy fajnie by to miało sens. A ciebie, drodzy widzu, zostawię, proszę o łapeczkę, subika, bo chcę do końca roku, chciałbym przynajmniej, żebyście mi pomogli wbić pięćdziesiąt subików. A tak to dzięki waszej pomocy jesteście wspaniałymi. Wiem, że to się może udać.
Dlatego za serdecznie dziękuję. No, teraz się nie dać, nie? No nie przejdę. Tak ładnie było. Ale dobra. Co tu gadać? Grajmy. Eee, drzewko, chodź tu. <laughs> Moje drzewko. Hopa, jeśli byście chcieli, jutro wleci inny, inna seria z gier. Fajnych takich. Także miły komentarzyk. Nie chcę żadnego, żeby ktoś mnie obrażał, bo ja nikogo nie obrażam. Ja jestem miłą osobą. Bardzo dziękuję. Przy okazji zdrowych, wesołych świąt życzę. Mm-hmm. Już jeden pewien youtuber y, nagrywał y, Search. Pozdrawiam go gorąco. Wtedy pamiętam. O, i straciłem drzewko, dziękuję. No i co? Trzeba tutaj teraz, tak? No tu trzeba się cofnąć, bo tu jest jeszcze skrzynka. Pewnie znowu nie zebrałem, ja to jestem guła, ale dobra, na telefonie trochę inaczej. Dobra. Także ja dziękuję wam za oglądanie. Zobaczymy, ile jeszcze tylko skrzynek zabrakło. A nie, dobra. To już wam pokazałem od początku. Dobra, ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczyska.